Plany resortu rodziny zapowiadają dobre, ale wcale niełatwe zmiany w wielu obszarach polityki społecznej. Na pewno ten rok to jest pierwszy pełen rok funkcjonowania programu Rodzina 500+. Chcę tu z całą mocą podkreślić, że ma on zagwarantowane pełne finansowanie i koszt finansowania 12 miesięcy prowadzenia tego programu to dokładnie 23 miliardy 166 milionów złotych, łącznie z obsługą tego zadania, bo samorządy na ten cel dostają określone środki. Proszę Państwa, dzięki tym nakładom, między innymi dzięki tym nakładom, nakłady ogólne z budżetu państwa na politykę rodzinną naszego rządu, rządu pani premier Beaty Szydło, wzrosły do poziomu 3,55 punkt, 3,66% PKB. To jest naprawdę spory wzrost. 2,5 punkta procentowego PKB to były nakłady w tym minionym roku. To jest już powód do mówienia o tym, że to jest wysoki poziom finansowania polityki rodzinnej. Czekamy na te efekty, te, które są związane z obniżeniem ubóstwa, już wiemy. Ciągle czekamy na te, które są związane ze wzrostem dzietności i uważnie monitorujemy rynek pracy, ale na razie nie podzielamy dużego zaniepokojenia zarzutami dotyczącymi dezaktywizacji. Weryfikujemy też wszystkie świadczenia, które są adresowane dla rodzin, bo jesteśmy zobowiązani do przeprowadzenia tego przeglądu i taki przegląd i wnioski będą najpierw Radzie Ministrów, a potem Sejmowi przedstawione w terminie do 30 marca. Rozwijamy również miejsca opieki nad dziećmi do trzeciego roku życia i tu mogę powiedzieć, że dofinansujemy ponad 42 tysiące miejsc żłobkowych oraz dofinansujemy utworzenie, mówię oczywiście o tym roku, nowych miejsc i będzie to 12 tysięcy nowych miejsc w żłobkach. Udoskonalamy kartę, rozszerzamy kartę dużej rodziny, ale też staramy się ułatwiać życie polskim rodzinom, oszczędzając ich czas, proponując możliwość składania różnego typu wniosków online. Od 16 stycznia były to 4 wnioski, w najbliższych kolejnych, drugim i trzecim kwartale będą to 2 kolejne świadczenia, w tym na przykład świadczenie rodzinne, do którego uprawnionych jest ponad 2 miliony Polaków i nowy typ tego świadczenia, o które mogą się starać rodzice dzieci niepełnosprawnych. Mówię tu o tym programie, który jest związany z programem Za życie.
Rozwijamy też asystenturę rodzinną, dostrzegając szansę dla wielu rodzin i ta asystentura rodzinna mocno też wybrzmiewa przy programie Za życiem, a naszą też ambicją i szczególną troską otaczamy adopcje zagraniczne. Bardzo byśmy chcieli te adopcje zagraniczne ograniczyć. Ich w skali roku jest średnio około 300. Chcę powiedzieć, że adopcje międzynarodowe maleją znacząco, mówię tu o całej Europie. Takimi miejscami, skąd najczęściej są adoptowane dzieci, są kraje azjatyckie i kraje afrykańskie. Chcielibyśmy być w tej elicie tych krajów, które zabezpieczają potrzeby dzieci. Bardzo często mówimy w Polsce, że ta adopcja dotyczy wyłącznie dzieci niepełnosprawnych. Otóż tak nie jest, proszę Państwa. Ta adopcja dotyczy w tych 300 dzieciach, które są adoptowane, dotyczy tylko 20%, natomiast ponad 70% tych adoptowanych dzieci to są rozdzielone rodzeństwa. To jest naprawdę poważny problem, dostrzegamy go. Chcemy tu dołożyć absolutnie wszelkich starań i stworzyć takie warunki, żeby polskie rodziny chciały i mogły też adoptować dzieci niepełnosprawne. Ponieważ kieruję resortem rodziny, o rodzinie już powiedziałam, teraz powiemy o rynku pracy. Praca. Oczywiście to, co od samego początku i o czym mówiła pani premier, że walczymy z patologiami na rynku pracy i obserwujemy ten rynek, jak on się zmienia, to w związku z wprowadzeniem tej stawki godzinowej, ledwo ją wprowadziliśmy 1 stycznia, już pojawiły się publikacje mówiące o tym, że jest poszukiwanie dróg obejścia wypłacania tej składki. Na pewno będziemy to monitorować. Jeżeli te działania tego typu będą nieskuteczne, podejmiemy następne kroki, ale póki co bardzo byśmy chcieli zreformować urzędy pracy, na tyle przeprowadzić skuteczną reformę urzędów pracy, żeby wydatkowanie wielu miliardów złotych z Funduszu Pracy było efektywniejsze i lepsze. Chcielibyśmy, żeby ta reforma weszła w życie z dniem 1 stycznia 2018 roku, więc cały wysiłek i trud legislacyjny musiałby być natychmiast podjęty, bo to duże wyzwanie. I również, mówiła o tym pani premier, chcielibyśmy wprowadzić nowe zasady i podnieść wysokość zasiłku dla osób bezrobotnych, ale wymaga to jeszcze też uzgodnień z ministrem finansów. Natomiast sytuacja Funduszu Pracy pozwoliłaby na sfinansowanie wyższych zasiłków dla osób bezrobotnych. Ale tworzymy też przejrzyste prawo pracy. Od września 2016 roku rozpoczęła pracę komisja kodyfikacyjna, komisja ekspercka, do której swoich przedstawicieli delegowali pracodawcy, związki zawodowe oraz resort. Myślę, że powstanie nowoczesne prawo pracy odnoszące się do indywidualnego prawa pracy i zbiorowego, ponieważ ten kodeks, który aktualnie obowiązuje, był wielokrotnie, nie zliczę ile razy nowelizowany i na pewno nie odpowiada wyzwaniom rynku pracy i temu wszystkiemu, co się dokonało. Ogromnie dużo pracy, pracy legislacyjnej, ustawowej będziemy mieli, pracując nad programem Za życie. Szereg rozwiązań i propozycji programowych musi się zamienić w akty prawne. Część z nich i pierwszy pakiet będzie obowiązywał już od 1 lipca. Przypomnę to, co jest tam niezwykle ważne, poza usługami wspierającymi, rehabilitacyjnymi, opiekę wytchnieniową, rozwój sieci środowiskowych domów samopomocy, tworzenie rehabilitacji przy warsztatach terapii zajęciowej, wsparcie również mieszkaniowe, preferencyjne warunki do zakładania miejsc żłobkowych właśnie tam, gdzie będą dzieci z niepełnosprawnością umieszczane, więc tych działań jest naprawdę sporo. Kolejne niezwykle, proszę Państwa, trudne wyzwanie to jest wypracowanie systemu orzekania dla osób niepełnosprawnych i będzie to wysiłek międzyresortowy, będą to prace ministra rolnictwa, ministra Błaszczaka, ministra Macierewicza, pani minister Zalewskiej i jej służb, ponieważ ten system na pewno wymaga stworzenia nowego modelu funkcjonowania orzecznictwa dla osób niepełnosprawnych, takiego, który też mógłby adresować poszczególne kategorie osób niepełnosprawnych do określonego rodzaju wsparcia. I na koniec, proszę Państwa, jeszcze inne działania na rzecz osób niepełnosprawnych. Otóż do końca roku przygotujemy nową ustawę o wsparciu osób niepełnosprawnych. Obecnie kończymy etap konsultacji społecznych nad tą propozycją. Dbamy również o miejsca zatrudnienia dla osób niepełnosprawnych w administracji publicznej i przedsiębiorstwach publicznych. I tak PFRON jest w trakcie podpisywania porozumień z wielu resortami, z wielu instytucjami, policją, pocztą, Polską. Sądzimy, zakładamy, że do końca roku w tych instytucjach też publicznych powstanie dodatkowo 5000 nowych miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych. I na koniec ułatwienia, jakie proponuje ZUS, to jest wprowadzenie e-składki, konsolidacja jednej składki. Nie trzeba będzie robić 5 przelewów, osobno przelewając na ubezpieczenie społeczne, Fundusz Pracy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych i składkę zdrowotną, ewentualnie wpłatę na emerytury pomostowe, tylko jedną składką dokonamy przelewu, a resztę wysiłku będzie po stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jak Państwo widzicie, resort, jak przystało na resort pracy, będzie miał pani premier pełne ręce pracy.